Jan Piotr Norblin, Sentymentalny reporter. To pierwsza publiczna prezentacja tej wspaniałej kolekcji Zamku Królewskiego w Warszawie. Norblin, malarz, rysownik, grafik. Choć był Francuzem, to właśnie w Polsce rozwinął skrzydła swego talentu. Jego prace do dziś oczarowują nas spontanicznością kreski i pełnym wdzięku kolorytem. Już od 9 września do obejrzenia w Pałacu pod Blachą. Serdecznie zapraszam.